Argumentem zawsze podnoszonym przez ludzi, którzy nie chcą przechodzić na weganizm, jest to, że lubią ten smak. Wręcz kochają smak produktów odzwierzęcych. Mielony, schabowy, boczek, pizza z dużą ilością sera. Ja też taka byłam. Też kochałam smak produktów odzwierzęcych i też lubiłam je jeść. Jednak nie przeszłam na weganizm dlatego, że nagle przestały mi smakować. Pytanie, które chciałabym zadać wszystkim, którzy mówią, że nie przejdą na weganizm, bo za bardzo lubią smak produktów odzwierzęcych, jest następujące. Co ma dla Ciebie większą wartość? Smak czy życie? Czy Twoje preferencje smakowe są ważniejsze niż życie i cierpienie żyjącego zwierzęcia? Prawda jest taka, że potrzebujemy czegoś więcej niż przyjemności dla naszych zmysłów, aby uzasadnić moralność danego czynu. Ktoś w Chinach mógłby powiedzieć, że nie byłby nigdy w stanie zrezygnować z jedzenia psów. Czy to byłoby moralne uzasadnienie, aby ta osoba nadal zjadała zabijane psy? Ta logika może być zastosowana do wszystkich zwierząt. Do wielorybów, do delfinów, do kotów, do tych zwierząt, które kochamy i o które chcemy dbać. Więc jeśli używasz tego stwierdzenia, aby jeść niektóre zwierzęta, musisz go używać, aby uzasadnić zjadanie wszystkich zwierząt. Należy pamiętać przy tym, że nasz dyskomfort, który przeżywamy, kiedy zmieniamy to, co kupujemy na inną opcję, na przykład roślinną, jest niczym w porównaniu z cierpieniem, jakie przechodzi zwierzę. Kiedy jemy jakiś posiłek, trwa to piętnaście minut, ale śmierć zwierzęcia jest wieczna. Każde zwierzę, które jest zabijane z powodu naszych preferencji smakowych, jest wyjątkową istotą, która cierpi, która odczuwa ból i strach i która chce żyć tak samo jak ty, tak samo jak ja, tak samo jak te zwierzęta, które tak dużą opieką otaczamy w naszych domach. Jakie mamy prawo odbierać im życie tylko dlatego, że lubimy ich smak? Żeby zrozumieć, dlaczego ta wymówka nie może w jakikolwiek sposób być argumentem uzasadniającym moralność wykorzystywania zwierząt, wystarczy postawić się w ich sytuacji. Zdolność odczuwania bólu, zdolność odczuwania strachu i cierpienia, zdolność odczuwania wewnętrznej chęci życia nie są cechami wyłącznie ludzkimi. Są również cechami zwierząt, które zjadamy i zabijamy. Postawmy się w ich sytuacji choćby na chwilę, żeby zrozumieć, dlaczego odbieranie im życia nie może być moralnie uzasadnione. Co gdybyśmy to my byli na tej fermie lub w tej ubojni? Czy moralnym uzasadnieniem odebrania nam życia mogłoby być robienie tego tylko i wyłącznie dla przyjemności czyichś zmysłów? Jako weganka jem wszystkie potrawy, które jadłam do tej pory. Jem lasagne, schabowe, sushi, hot dogi, burgery, makarony, ciasta, lody. Żyjemy we wspaniałych czasach, kiedy za pomocą internetu możemy znaleźć przepis na każdą potrawę w wersji wegańskiej. Możesz zweganizować każdy posiłek, który lubisz, szukając przepisu na roślinną wersję tej potrawy. Restauracje oferują wegańskie opcje, osobne wegańskie menu i to się cały czas rozwija. Jeszcze nigdy nie było tak łatwo dostać roślinne produkty w supermarketach jak teraz. Także nie możesz używać smaku produktów odzwierzęcych jako usprawiedliwienie odbierania życia zwierzęciu, ponieważ potrzeba czegoś więcej niż przyjemność zmysłów, aby uzasadnić moralność tego niepotrzebnego czynu. A co więcej, możemy uzyskać wszystkie smaki i struktury, które czerpiemy z produktów odzwierzęcych w formie roślinnej.